Witam Państwa. Dziś materiał nietypowy, gdyż będzie to recenzja połączona z historią. Dlatego bez zbędnego przedłużania serdecznie zapraszam. Dzisiaj omówię Państwu historię francuskiego samolotu Morane-Saulnier M S czterysta sześć, który walczył w trakcie kampanii francuskiej w maju roku tysiąc dziewięćset czterdziestego. Opis modelu rozpoczniemy od pudełka, gdyż to jest, to widzimy jako pierwsze. Co widzimy na pudełku? Standardowo logo firmy COBI. Eee, można powiedzieć nazwę ko-, naszej kolekcji, czyli kolekcja historyczna, drugo, druga wojna światowa. Eee, liczba elementów, czyli w tym przypadku trzysta siedemnaście, liczba figurek jedna, nazwa samolotu, oczywiście francuska, czyli Morane-Saulnier M S czterysta sześć oraz, co bardzo ważne oraz ciekawe, skala. Skala jeden do trzydziestu dwóch. Na odwrocie je mamy równie ciekawe, jest równie ciekawe. Mamy przedstawioną figurkę francuskiego pilota myśliwca z roku, z maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Trochę danych technicznych, oczywiście w języku angielskim. Poza tym właśnie też takie, y, suche fakty bym powiedział, czyli wysokość, długość, trochę takich, y, rzeczy użytecznych, takich jak składane podwozie, otwierana kabina z takim wyposażeniem oraz ruchome śmigło i sylwetka naszego samolotu wraz z bardzo interesującą, fajną oraz ciekawą podstawką. Teraz przyszedł czas na instrukcję. Ponownie trochę ciekawostek technicznych. Nasz dzisiejszy omawiany model, który jest naprawdę moim zdaniem piękny. No i zaczynamy. Wszystkie obrazki były bardzo czytelne, wszystko układało się bardzo dobrze, bardzo przyjemnie. Naprawdę nie mogę złego słowa powiedzieć o tym modelu, mimo że na początku byłem nieco negatywnie nastawiony, no bo samoloty, a ja nigdy nie byłem specjalistą w dziedzinie samolotów, no i francuski, a do Francji, do francuskiego, jakby to powiedzieć, francuskiej waleczności jestem trochę sceptycznie nastawiony.
Jednakże model ten składało się naprawdę bardzo przyjemnie. To była po prostu bajka. Dlatego yy, no, bajka to jedno, składanie, ale sylwetka modelu też była bardzo piękna. Z tyłu mamy yy, liczbę wszystkich elementów, jakie występowały. Tutaj ponownie. A tutaj też to, co zawsze uwielbiałem w katalogach, właściwie w tych instrukcjach firmy COBI, to są inne modele. I mamy tutaj Horcha, y, Trójpak, Polska Armia w roku trzydziestym dziewiątym, y, Horch Charlesa de Gaulle'a, Hetzer, też nowość, Tiger sto trzydzieści jeden z Bovington oraz Opel Blitz oraz Renault R trzydzieści pięć, czyli znowu Francuz. I tutaj z tyłu równie to samo, francuski Dewoitine D pięćset dwadzieścia, P trzydzieści osiem, D Halivat, Mosquito i Vickers Wellington, to jest będzie nowość, który no będzie bardzo, można powiedzieć, na to też czekam, bo to będzie naprawdę bajka, taki potężny, wielki, ciężki bombowiec, chociaż nie wiem, czy on był ciężkim bombowcem, ale naprawdę prezentuje się niesamowicie. Teraz możemy przejść do naszego głównego bohatera i do tej najważniejszej części, czyli recenzji i opisu modelu. Będę tutaj porównywał, trochę to znaczy porównywał, opisywał model klockowy wraz z modelem rzeczywistym samolotu. Samoloty te powstały jeszcze przed wojną. Pierwsze obloty były ósmego lipca roku trzydziestego piątego, a produkcję seryjną produkowano w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem do dwudziestego piątego czerwca roku tysiąc dziewięćset czterdziestego. Mamy w tym samolocie, może to pokażę, zdejmę go z tej pięknej podstawki. Dwa karabiny maszynowe, jeden tutaj, a drugi tutaj. Były to karabiny kalibru siedem i pół milimetra oraz mieliśmy tutaj wewnątrz, które kończyło się tutaj przy śmigle, działko kalibru dwadzieścia milimetrów. Tak jak nas zapewniała, zapewniało pudełko, samolot ma rozkładane podwozie. O. I może stać. Z tyłu oczywiście mamy płozę. Francuzi nie stosowali kół, tylko takie charakterystyczne płozy. Yy, malowanie, charakterystyczne malowanie z tyłu ogonów, taka flaga Francji oraz oznaczenie M S czterysta sześć i model dokładny C jeden.
Jak już jesteśmy przy malowaniu, musimy opowiedzieć właśnie o tym standardowym malowaniu francuskim, które nas niezbyt interesuje, ale ta, ta polska szachownica, która jest gratką i która znaczy tyle, że samolot ten wchodził w skład polskiego dywizjonu lotniczego, tak zwanego warszawskiego. I skoro już mówię o tym dywizjonie, warto by trochę więcej o nim powiedzieć, skoro tak o nim wspomniałem. Wchodził on w skład, był to właściwie pododdział lotnictwa myśliwego Polskich Sił Powietrznych we Francji, a pełna nazwa to był Polski Dywizjon Myśliwski Warszawski. Całe to lotnictwo nasze polskie powstało w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym z pilotów, którzy jeszcze w trakcie kampanii, kampanii wrześniowej wycofywali się z Polski przez Rumunię, Węgry, dalej przez Jugosławię, Grecję i tak dotarli do Francji. Polscy piloci latali na wielu samolotach, ale najbardziej właśnie chwalili sobie właśnie te maszyny. A wiecie dlaczego? Ano dlatego, że były to maszyny bardzo szybkie, zwrotne i wytrzymałe. No i dobrze uzbrojone. Dwa karabiny siedem i pół milimetra i działko wewnątrz. Oczywiście w porównaniu z takim niemieckim Messerschmittem B F sto dziewięć, Messerschmitt wypadał jednak lepiej, ale to nie znaczy, że samoloty te były złe. Wręcz przeciwnie, polscy piloci, można powiedzieć, że pokazali kły na tych samolotach i nie tylko. A to dlatego, że w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym mieliśmy, to znaczy mieliśmy, wykonaliśmy siedemset czternaście lotów bojowych, w trakcie których zniszczyliśmy pięćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych niemieckich maszyn. W trakcie, gdy mieliśmy straty własne w samolotach, czterdzieści cztery samoloty. W trakcie tych wszystkich lotów bojowych poległo jedenastu polskich pilotów, ośmiu zaginęło, a dwóch było rannych. Jednakże teraz czas znowu powrócić do modelu, gdyż to nas najbardziej dzisiaj interesuje. W środku znajduje się figurka naszego pilota, którą za chwilę Państwu zaprezentuję. Mamy otwierany kokpit, tak jak również nas zapewniało yy, nasze pudełko. I w środku mamy miejsce dla naszego pilota, pilota, przepraszam. I teraz go Państwu zaprezentuję. To jest nasz pilot, polski lotnik z maja roku tysiąc dziewięćset czterdziestego. To, co mnie urzekło, to wykonanie.
Poza pięknymi nadrukami munduru i właściwie tego kombinezonu mamy piękną pilotkę z okularami, ale także maskę tlenową, co dla mnie jest nowością u firmy COBI. Maska tlenowa wykonana w naprawdę piękny sposób, z tym charakterystycznym wężem. Kto wie, może COBI kiedyś w podobny sposób zrobi maskę yy, P R L-owską, tego popularnego yy, słonia. Skoro pokazałem pilota, czas pokazać miejsce, w którym walczył. Tak wygląda kokpit naszego samolotu, odwzorowany przez firmę COBI. Więc model naprawdę prezentuje się pięknie. Zwłaszcza kokpit. No w ogóle te szczególiki, te, tutaj te zejścia, tutaj w górę, tutaj też, to naprawdę w tym się zakochałem, bo to wygląda niesamowicie. Do tego trójkolorowy kamuflaż ten brązowo-zielono-szary jest również nieziemski. Dlatego moim zdaniem COBI, tworząc ten model, wykonało kawał naprawdę niesamowicie piekielnie świetnej roboty. Wracając do naszego modelu, tak właśnie prezentuje się on na tej podstawce, można powiedzieć takim położeniu bojowym ze zwiniętymi, ze zwiniętym podwoziem. Naprawdę polecam każdemu, budowało się go niesamowicie, prezentuje się również niesamowicie. Jestem pewny, że no po prostu go zobaczycie nieraz gdzieś tam w tle w trakcie moich filmów i materiałów. Prezentuje się pięknie, naprawdę świetnie COBI. Samoloty od dzisiaj są chyba moimi ulubionymi modelami. No, może jednak czołgi dalej pozostaną w moim sercu, jednakże teraz będę sto razy bardziej przychylnie patrzył w stronę samolotów. Jeszcze tak <laughs> trochę bonusem, pół żartem, pół serio, pochwalę się, że kombinując trochę i budując z klocków, stworzyłem siebie. A właściwie to COBI, produkując dane modele, stworzyło mnie. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że się Państwu ten, no, dosyć nowy format spodobał. Bardzo chciałem opowiedzieć tą historię. Gdyby nie ten samolot i nie te kratownice, właściwie szachownice wymalowane na <laughs> kadłubie, nie miałbym pretekstu i okazji opowiedzieć tej historii. Jednakże cieszę się, że mogłem. Wiem, że wyszło dosyć chaotycznie i spontanicznie, ale jestem mimo wszystko zadowolony. Polecam firmę COBI i żegnam się z Państwem. Cześć!